Witajcie. W ankiecie na Instagramie wybraliście, żebym omówił przysiad bułgarski, zatem do dzieła. Dzisiaj będę pokazywał i omawiał sam. Zwykle w moich materiałach osoba, która pokazuje, jest następnie przeze mnie testowana, aby pokazać Wam dowód, że te wskazówki, które Wam przedstawiam, są zgodne z biomechaniką stawu i prozdrowotne i tak powinno się wykonywać te ćwiczenia. No ale myślę, że się troszeczkę już znamy, więc możemy uznać te wskazówki, które Wam chcę przedstawić, za te właśnie odpowiednie i które wyjdą Wam na zdrowie oraz przyczynią się do poprawienia Waszych możliwości wysiłkowych. Omawiajmy sobie zatem przysiad bułgarski. Może zacznijmy od ustawienia. Odległość od ławki. Fajna taka metoda. Siadamy na ławce i na wyprostowanych nogach mamy mniej więcej odległość, gdzie powinna znajdować się nasza stopa, aby być w wygodnej pozycji do tego, aby wykonać przysiad bułgarski. Dwie szkoły. Z tyłu stopa ustawiona w taki sposób lub w taki. Ja wykonuję z ustawioną stopą w ten sposób. Niektórzy się skarżą, że jest im niewygodnie, boli ich stopa albo jakieś skurcze ich łapią. Ja nie mam z tym problemu. Wydaje mi się, że to jest kwestia przyzwyczajenia. I ta metoda, i ta jest prawidłowa. Nie powinna żadna z nich negatywnie wpływać na Wasze wyniki. Jeżeli chodzi o ustawienie stóp. <clears throat> Jak wyprowadzam nogę do tyłu, to nie pchamy nogi za siebie tak, żeby stać w jednej linii, bo to będzie zmniejszało naszą stabilizację i będzie powodowało, że będziemy tracić równowagę. Zatem tak jak sobie stoję na szerokość bioder, tak wyprowadzam nogę do tyłu na ławkę i sprawia to, że jestem stabilny i się nie bujam na prawo i lewo. Jeżeli chodzi o obciążanie stopy. Stopa powinna być obciążana przez cały czas trwania ruchu równomiernie, czyli nie z akcentem na palce, na piętę, na prawo czy na lewo. Czyli jeżeli jestem w tej pozycji, to wyczuwam sobie, w jakiej pozycji ciała obciążam stopę równomiernie i tak to utrzymuję przez cały czas trwania ruchu. Jak jestem tutaj i czuję, że palce obciążam za bardzo, to troszeczkę się wycofuję. No i oczywiście prawo, lewo, co warunkuje bardzo dobrze nam praca kolana. Praca kolana powinna być wyprowadzana do przodu, nie na zewnątrz bądź do środka, bo to będzie nam też warunkowało to, czy wewnętrzna, czy zewnętrzna strona stopy będzie obciążona bardziej. Kolejna rzecz. Według mnie ćwiczenie, jakim jest przysiad bułgarski, nie jest ćwiczeniem na jedną nogę. Jest to ćwiczenie wzmacniające wyprost w nodze wykrocznej, wyprost biodra w nodze wykrocznej oraz zgięcie Biodra nogi zakrocznej. No i oczywiście wyprost w kolanie nogi zakrocznej i wyprost w kolanie nogi wykrocznej. Jeżeli mamy omówione już ustawienie stóp, jak to powinno być mniej więcej szeroko i jak obciążamy stopę oraz jak prowadzimy kolano, to ustawienie biodra. Gdy wyprowadzamy nogę do tyłu na ławkę, to zwykle dzieje nam się z przyzwyczajenia coś takiego i biodro jest odkręcone do boku. Nie może coś takiego występować. W treningu siłowym, jeżeli mamy trening jednonóż, czyli mamy wykrok w miejscu, albo wykroki chodzone, czy zakroki, albo coś na jednej nodze, na przykład RDL, to biodro musi być ustawione frontalnie, tak? Czyli mimo to, że nogę mam z tyłu, to biodro cały czas patrzy do przodu, tak jakbym stał na obu nogach. Tutaj się nic nie zmienia. Oprócz tego, że nie zmienia się odkręcenie biodra, to nie powinien się zmieniać poziom na biodrze, tak? Czyli nie powinno nam to biodro ani opadać, ani iść do góry przez cały czas trwania ruchu. Pamiętając o tych wszystkich wskazówkach, wykonanie przysiadu bułgarskiego powinno wyglądać mniej więcej w ten sposób. Obciążona cała stopa, z tyłu stopa aktywnie pcha w ławkę, czyli środek ciężkości jest rozłożony pomiędzy obie nogi, tak jak powiedziałem, bo będziemy angażować też tylną nogę do pracy. Biodro jest dokręcone w poziomie, wychodzę kolanem do przodu nad stopę, wychodzę troszeczkę biodrem do tyłu i tak obciążając przez cały czas trwania ruchu stopę równomiernie, wyprowadzam ruch do góry, napierając stopą w ziemię i nogą zakroczną w ławkę. Od boku będzie wyglądało to mniej więcej w ten sposób. Dokręcone, obciążone. I tak wykonany przysiad bułgarski powinien zwiększyć Wam siłę oraz masę mięśniową mięśni pośladkowych, ud przedniej i tylnej grupy. Oczywiście mamy różne progresje tego ćwiczenia, jak i regresję. Regresją tutaj jak dla osób początkujących, a jeżeli chcę wykonać z takim kimś koniecznie przysiad bułgarski, to w tej pozycji daję mu tutaj kijka do podtrzymania i warunkuje sobie tym, że pomaga sobie, jak nie daje rady pchnąć nogami, to pomaga sobie kijkiem. Progresją będzie oczywiście zastosowanie obciążenia. Jednorącz, czyli praca na antyrotację, wtedy trzymam w jednej ręce, po nodze strony po stronie nogi zakrocznej obciążenie, co powoduje, że muszę jeszcze kontrolować pracę na boki, bądź oburącz, ketle czy hantle. Moją ulubioną wersją tego ćwiczenia jest przysiad bułgarski ze sztangą z tyłu na plecach, jak do przysiadu. Czyli podsumowując szybko, Obie nogi obciążane są mniej więcej równo. Cała płaszczyzna stopy obciążona jest równomiernie. Kolanem wychodzę do przodu, biodro jest neutralnie, w poziomie i dokręcone do przodu, jakbym stał. Obunóż na baczność i wyprowadzam ruch kolanem do przodu nad środek stopy, biodrem lekko do tyłu przy wyprostowanej pozycji, napierając obiema nogami wychodzę do góry. Przy tak wykonanym przysiadzie bułgarskim, tak jak już powiedziałem, wzmocnicie siłę w swoich kończynach dolnych oraz hipertrofię oraz nie wpadniecie w żadne kompensacje, ani nie doznacie prawdopodobnie żadnych kontuzji, ok? I to chyba wszystko, co miałem dzisiaj do powiedzenia dla Was.